Subskrybuj kanał Virtualo i bądź na bieżąco z premierami najnowszych audiobooków.
Biblioteka Akustyczna zaprasza do wysłuchania książki Katarzyny Ryrych zatytułowanej Dziura w serze. Czyta Katarzyna Kołeczek. Rozdział pierwszy. Mężczyzna siedział na ścieżce i trzymał się za nogę. Nigdy nie rozmawiaj z obcymi, przypomniała sobie Marianna. Tak zawsze mówiła babcia. Ale ten obcy wcale nie wyglądał groźnie i wszystko wskazywało na to, że ma problem. Pamiętaj, pozory mylą. Kolejna mądrość babci. Jednak starszy pan nie przypominał kogoś, kto specjalnie zaczaiłby się w środku parku. Po prostu ze zbolałą miną rozmasowywał kostkę i coś do siebie mruczał. Drużynowa nie byłaby ze mnie dumna, pomyślała Marianna. A prababcia? Niewiele starsza od Marianny, była w czasie wojny sanitariuszką. Co powiedziałaby prababcia? Nie. Po prostu nie mogła przejść obojętnie. Oczywiście nie mógł jej widzieć, drobnej dwunastolatki ukrytej za pniem starego drzewa. Gdyby tak było, z pewnością poprosiłby o pomoc. A tak zapewne czekał, aż ktoś się pojawi. Powinien mieć ze sobą komórkę, pomyślała. Ale nieznajomy najwyraźniej należał do pokolenia, które niechętnie korzystało ze zdobyczy techniki. Marianna na prędce zaczęła przypominać sobie francuskie słówka z kategorii wizyta u lekarza i z bijącym sercem wyszła z ukrycia. Starszy pan spojrzał na nią z niedowierzaniem. Dzień dobry, powiedziała głośno i wyraźnie, starając się, aby jej szkolna francuszczyzna wypadła w miarę poprawnie. Dla mnie nie najlepszy, odparł sarkastycznie staruszek. Widzę, wyrwało jej się, zanim zdążyła pomyśleć. Przepraszam, dodała cicho. Tak czy inaczej mogę oczekiwać szczęśliwego zakończenia, mruknął nieznajomy i wskazał na leżący nieopodal rower, którego nie zauważyła. Cieszę się, że mogę panu pomóc. Jak dziwnie brzmiały zwroty, które nauczycielka wbijała jej do głowy, że też miały okazać się potrzebne tak szybko. Na naukę francuskiego nalegała mama, od kilku lat pracująca w Belgii, w prawdziwym zamku. Marianna znała go ze zdjęć i krótkich filmów, które dostawała za pośrednictwem Facebooka. Mama przyjeżdżała na Boże Narodzenie, Wielkanoc i jeden miesiąc wakacji i było to prawdziwe święto. Jeszcze trochę, powtarzała za każdym razem. Aż w końcu Marianna przestała w to wierzyć. Ucz się francuskiego, zachęcała ją mama. Myślę, że wkrótce będziesz mogła przyjechać do mnie na wakacje. A co ma do tego nauka języka? Zapytała Marianna. Będziesz musiała przecież jakoś porozumiewać się z innymi. Ja będę musiała niestety pracować w tym czasie, wyjaśniła mama.
Nie lubiła pożegnań z mamą, nie mówiąc o tym, że panicznie bała się katastrof lotniczych. Po powrocie z lotniska do domu siadała przed komputerem i śledziła samolot mamy na Skywatch. Kiedy mama lądowała na lotnisku w Charleroi, Marianna opuszczała swój pokój z uczuciem, jakby nagle ciężar spadł jej z serca. Jakie to dzielne dziecko, mawiała przyjaciółka babci. A babcia oznajmiała z dumą, że w rodzinie Leśniewiczów wszystkie kobiety zawsze były dzielne. Ale Marianna wcale nie była aż tak twarda jak babcia, prababcia i nieznana pra-pra-pra, która razem ze swoim mężem pojechała na zesłanie na daleką Syberię. Wieczorem, kiedy babcia siedziała w swoim pokoju, czytając swojej matce jej ulubione książki, Marianna cicho chlipała w poduszkę. Najgorszy każdego roku był Dzień Matki, kiedy w klasie organizowano podwieczorki dla mam i każdy wręczał swojej przygotowaną wcześniej laurkę. W zastępstwie mamy przychodziła babcia i Marianna nie mogła znieść pełnych współczucia spojrzeń koleżanek i ich matek. Ale dzielnie trzymała fason. W mojej rodzinie wszystkie jesteśmy dzielne, powtarzała w myślach, kiedy wręczała babci kwiatek i laurkę. Laurkę babcia wysyłała mamie, a Marianna wyobrażała sobie, jak mama, siedząc w swoim pokoju, otwiera kopertę. Co twoja mama robi w zamku? Zapytała pewnego dnia Karina. Pytanie zaskoczyło Mariannę. Właściwie to nie do końca wiedziała, czym naprawdę zajmuje się mama. Nigdy o tym nie rozmawiały. Tak jakby mama specjalnie unikała tego tematu. Po prostu pracuję w zamku, odpowiedziała. Pewnie sprząta, skwitowała Karina. Wszyscy, którzy jadą za granicę, coś sprzątają. Marianna poczuła, jak piecze ją twarz. Wróciła do domu z nieznanym dotąd uczuciem upokorzenia. Dobrze się czujesz? Zapytała babcia. Dziewczynka pokiwała głową. Nie miała ochoty na rozmowy. Jedno, czego chciała, to zamknąć się w swoim pokoju. Ale babcia nie ustępowała. Kiedy postawiła przed wnuczką kubek mleka z miodem i czosnkiem, niezawodne lekarstwo na przeziębienia, ta wybuchnęła płaczem. Co to się dzieje? Babcia usiadła obok niej i przytuliła ją do siebie. Nie chcę być przytulana, wymamrotała Marianna. Dorosłym zawsze się wydaje, że przytulanie pomaga, pomyślała. Była jednocześnie zła i rozżalona. Poza tym miała 12 lat i zawsze powtarzano jej, że jest duża. Karina, zaczęła, a babcia podała jej chusteczkę do nosa.
Skoro uważasz, że jesteś za duża na przytulanie, powiedziała, porozmawiamy jak dwie przyjaciółki. To znaczy? Marianna głośno wytarła nos. Napijemy się kawy. Babcia wstała i udała się do kuchni. Napijemy się kawy. Dziewczyna nagle poczuła się bardzo dorosła. Po drodze weszła do łazienki i umyła twarz. A kiedy weszła do kuchni, na stole stały dwie maleńkie filiżanki. Te same, które babcia wyjmowała z kredensu, gdy odwiedzały ją przyjaciółki. Białą czy czarną? Zapytała babcia, podsuwając wnuczce cukierniczkę. Marianna spojrzała na malutki dzbanuszek z mlekiem. Białą, zdecydowała. O trudnych rzeczach zawsze rozmawiam przy kawie, wyjaśniła babcia. Marianna podniosła filiżankę do ust. Kawa. Magiczny napój dorosłych. Choć ta była z pewnością bezkofeinowa. Miała gorzki smak, pomimo że dziewczynka wsypała do niej aż dwie łyżeczki cukru. Spojrzała z ukosa na babcię. Starsza pani siedziała z nieprzeniknioną twarzą, choć Marianna gotowa była przysiąc, w jej oczach igrały tajemnicze iskierki. Chyba wolałabym zostać przytulona, pomyślała. Ale skoro podjęła taką, a nie inną decyzję... Chodzi o to, zaczęła, że nie wiem, co mama robi w tym zamku. Babcia podniosła do ust swoją filiżankę. Chyba jej to smakuje, pomyślała Marianna. Karina powiedziała, ludzie zawsze muszą coś mówić. I jeśli mówią, zawsze starają się powiedzieć najgorsze. Karina powiedziała, że mama w tym zamku sprząta. Babcia lekko wzruszyła ramionami. Zapewne też sprząta, powiedziała z uśmiechem, ale robi jeszcze wiele innych rzeczy. Jakich? Gotuje. Gotuje? Zdziwiła się Marianna. To oni tam nie umieją gotować? Bywa i tak, odparła babcia. Marianna podniosła filiżankę. Wypije wszystko do dna, zdecydowała. Ostatecznie w rodzinie Leśniewiczów wszystkie kobiety były dzielne. A filiżanka kawy... Cóż, w porównaniu z Syberią paskudny smak był naprawdę nic nieznaczącym drobiazgiem. Gorycz w ustach towarzyszyła jej do wieczora. Dorośli są dziwni, pomyślała, szorując zęby. Kawa? Fuj. Ale może to przychodzi z wiekiem? W nocy śniła jej się mama gotująca zupę pomidorową, a w ogromnym garnku zamiast makaronu pływały ziarenka kawy. Zapamiętaj, powiedziała babcia, kiedy Marianna wychodziła do szkoły, że żadna praca człowieka nie hańbi. Jasne, pomyślała ponuro Marianna, ale inni nie muszą tego wiedzieć.
Ostatnie słowo nie zostało jeszcze powiedziane. Starszy pan wyjął z kieszeni marynarki kraciastą chustkę i starannie wytarł nią czoło. Nazywam się Pierre de Chamois, powiedział, i mieszkam w Annevoie. Gdybyś była tak uprzejma i zawiadomiła, oczywiście jeśli umiesz jeździć na rowerze. Pierre de Chamois, powtórzyła w myślach Marianna. Z Annevoie. Nazywam się Marianna Leśniewicz, przedstawiła się, podnosząc z ziemi rower. I umiem jeździć na rowerze. Marianna. Na twarzy staruszka pojawił się uśmiech. Bardzo, bardzo francuskie. Choć jak mniemam, twoi rodzice nie zastanawiali się nad tym. Przyjechałam z Polski, wyjaśniła. Moja mama pracuje w Château de Hun, a ja jestem u niej na wakacjach. Na twarzy starszego pana pojawił się ironiczny grymas. I jak ci się podobają wakacje? Zapytał. Marianna wzruszyła ramionami. Wakacje. Prawdę mówiąc, miałaby sporo do powiedzenia i nie byłyby to miłe uwagi. Ale, co błyskawicznie wzięła pod uwagę, starszy pan równie dobrze może być znajomym państwa Delanois i gdyby się dowiedzieli... Wakacje zaczęły się w chwili, gdy Marianna wydrukowała bilet, który kupiła dla niej sama hrabina Delanois i od tej chwili zaczęła liczyć dni dzielące ją od spotkania z mamą. Pamiętaj, tylko bagaż podręczny, poinstruowała ją mama, a następnie podała jej wymiar walizki i wagę bagażu. Zabierz najpotrzebniejsze rzeczy, a resztę dokupimy na miejscu. Stanęło na tym, że Marianna wrzuciła do walizki kostium kąpielowy, sweter, dżinsową spódniczkę i kilka ulubionych t-shirtów oraz sandałki. Na dzień przed wyjazdem odwiedziła znajomą fryzjerkę i kiedy wychodziła od niej z najmodniejszą fryzurą, poczuła się gotowa na podbój świata. I, o dziwo, pierwszy w jej życiu lot samolotem wcale nie wydawał się przerażający. Na lotnisku babcia powierzyła ją opiece stewardessy, co według Marianny było zupełnie zbyteczne. Samolot leciał bezpośrednio do Belgii, a z lotniska miała odebrać ją mama. Zapinając pasy, wyobrażała sobie babcię, która z pewnością już zaczęła się denerwować. Dziewczynka przymknęła oczy, a kiedy je otworzyła, samolot był już w powietrzu, a domy i samochody wydawały się jak zabawki porozrzucane przez dzieci.
Subskrybuj kanał Virtualo i bądź na bieżąco z premierami najnowszych audiobooków.